Ale tego nie wstawisz, nie? Było mega czadowo, warsztaty minęły niesamowicie szybko i każdy tutaj znalazł coś dla siebie, i początkujący, i zaawansowany, więc wynieśliśmy stąd całą masę wskazówek, jak ćwiczyć, co ćwiczyć, więc na, na pewno powtórzymy.
Przybyłam do Oskara, żeby poćwiczyć i bardzo dużo wyniosłem z tego ćwiczenia. Bardzo mi się podobało, że graliśmy razem na zestawie perkusyjnym.
Pierwszy raz byłem na warsztatach per perkusyjnych, bardzo mi się podobały, uzyskałem dużo wiedzy. No i ogólnie jeżeli jeszcze raz Oskar będzie miał jakieś warsztaty, to na pewno przyjadę.
Cześć, witam, Marcin jestem. Pierwszy raz byłem ogólnie na warsztatach perkusyjnych. Bardzo mi się podobało, wiadomo, za krótko jak zawsze, ale podobało mi się generalnie metodyka przekazywania wiedzy przez Oskara, to na pewno, atmosfera, także jak najbardziej polecam.
Kochani, świeżo po warsztatach, szybkie przemyślenia. Nieważne, czy grasz pięć lat, dziesięć, czy tak jak ja dopiero zaczynasz, przybądź tu warto, wierz mi, możesz grać w internecie, nie wiem, sto lat, przyjedziesz tu, Oskar i tak coś znajdzie. Przyjedź, warto, nie żałuj kasy, nie żałuj czasu. To jest jedyne miejsce, w którym możesz się nauczyć i co, czegoś się dowiedzieć o perkusji. Dzięki.